One way or another.
Jak widać, jesteśmy w słonecznym Gdańsku, stolicy, tak, polskiego morza, na wspaniałej imprezie, jakiej jest, jaką jest G L S Summer dwa tysiące trzynaście. Speedcubingowa atmosfera daje się we znaki. No i cóż, ale mamy kilku fajnych gości, którzy, no mam nadzieję, tutaj fajnie porozmawiamy sobie. Pierwszym naszym gościem jest ja, Sylwester Jaroszewski, nasz sponsor i partner tej, tych mistrzostw, któremu zadamy kilka pytań. E, Sylwek, powiedz, jak ci się podoba atmosfera tych mistrzostw?
Atmosfera świetna z racji tego, że ym, jak były planowane same zawody, spodziewaliśmy się, że będzie czterdzieści pięćdziesiąt osób. Trzeba było podnieść, tak naprawdę znieść limity, jeżeli chodzi o udział uczestników zawodów. No jest rewelacja, ponad sto osób się zarejestrowało. Dzisiaj chyba nie mało brakuje. Ym, no świetnie, naprawdę widać, że wszyscy się dobrze bawią. Ładnie kręcą, fajne wyniki padają. No i jest się z czego cieszyć.
Faktycznie zarejestrowanych mamy dziewięćdziesiąt sześć osób. Zobaczymy ostatecznie, jak co tam nam wyniki pokażą, ilu nas zawodników było. Sylwek, a powiedz, jak twoim zdaniem branża speed, speedcubingowa w Polsce się rozwija? Czy, czy idziemy w dobrym kierunku?
On dobrego sformułowania użyłeś, branża, bo y, jeszcze, nie wiem, półtora roku temu, dwa lata temu, no byli jacyś zapaleńcy, byli ludzie, którzy lubili układać, ale tak naprawdę od roku, może z czas y, z hakiem, naprawdę się bardzo fajnie robi. Jest coraz więcej osób. No tak jak dzisiaj widać, miało to być G L S, a więc Gdań-, Gdańska Liga Speedcubingowa. Przyjechali ludzie z całej Polski, mimo że brakuje też części bardzo ważnych ludzi, którzy kręcą świetne wyniki w Las Vegas, to nie brakuje tych, którzy dzisiaj też bardzo fajnie, fajnie kręcą i naprawdę no, jest super, nie? Z tego względu.
Faktycznie wyników dzisiaj było sporo ciekawych, mamy kilka rekordów Polski, ale jeszcze mam jedno takie pytanie. Powiedz, jak pracuje się w takim, w takim przemyśle, gdzie tak często się ten sprzęt zmienia, gdzie z zagranicy, prawda, dochodzą do nas te nowinki, wręcz z tygodnia na tydzień są nowe kostki. Ja, jak to można powiązać ze sobą wszystko?
No jest to trudne, trzeba mieć y, dystrybutorów, ewentualnie producentów, którzy zadbają o to, aby dostać albo prototypy, albo pierwsze partie produktów nowych. Czasami można się, krótko mówiąc, na tym przejechać, bo są takie produkty, które mm, no, rynek po prostu weryfikuje i uważa, że nie nadają się do szybkiego układania. No trzeba siedzieć tu na bieżąco, śledzić codziennie nowinki, między innymi również u konkurencji, wiedzieć, co się dzieje, czy to na Facebooku, czy nie wiem, w sklepie, w sklepie internetowym, czy na aukcjach, czy w jakichś wiadomościach, które pokazują się na naszym forum na P S S-ie.
Okej, jakbyś miał tak szybko, bez zastanawiania odpowiedzieć. Najpopularniejsza kostka trzy na trzy twoim zdaniem?
Dajan Zanchi.
Dziękuję bardzo. To był nasz pierwszy gość, Sylwek Jaroszewski. Dzięki.
I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another.